Dzień dobry, witam serdecznie.
Ja się boję.
Gramy sobie dzisiaj w jak to się nazywało?
Bogos Binted!
Boing Bogos Binted i zagramy sobie w tryb z brainrotami.
Mogę.
<laughs> Nie mam pojęcia, o co chodzi, ale
Tak jest!
<laughs> Tak jest.
zagramy sobie, witam.
Kurde, wąsy ma!
Ale wąsy macie.
<laughs> Wąsy jakie macie, kurde.
O!
Dobra, jakie są zasady? Play cards.
<laughs>
Dobra, takie same albo
Aha, dobra, czyli tu jest na
Equal bigger than the ones in middle.
większe.
odwrót. Tu jest na odwrót, czyli że te same lub
No, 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 no.
Mhm.
większe.
No.
A ciekawe.
Ciekawe.
Jak to się wgra?
O kurde!
O kurde, brainroty!
Trzy karty dostajemy. Co tu robi Cappuccino Assassino?
<laughs> Co to jest?
<laughs>
A ja mam jakiegoś John Porka.
No dobra, w takim razie rzucę wam Garamara Ramarara. <laughs> Nie.
Gararam Maramma?
O. Throw.
Garam mararam raraman mararaman dan madu dun dun
<laughs>
<laughs>
dun tak tun tun tun.
A ja wiecie co ja rzucę? Ja rzucę we John Porka.
Co to jest?
O kurde, no
Ojej.
Ej, dzwoni ktoś do
to też rzuciłem John Porka.
O,
was, dzwoni, odbierzcie!
O nie, wszyscy strzelamy, nie!
Odbieram od John Porka.
Wszyscy się ładujemy.
strzelamy.
Odbierajcie Johna Porka! <laughs>
No dobra.
Calling John Park.
<laughs> Wszyscy sobie klikamy.
Dobrze, budak. Co to jest?
<laughs>
To jest.
Co ja mam, kurde? Co
<laughs>
To jest.
to jest? Was ist das?
Co to jest?
Dobra, no, ej, dajcie mi zagrać, bo to jest cudowna karta, muszę to zagrać, jestem ciekawy, co to robi.
Tripi tropi.
Dawaj, navia, twoja tura, twoja tura.
Dobra, daję.
Udin din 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 dun, madin din din dun.
O din din dun dun din!
Okej, no to...
Co to jest?
<laughs> Ja pierdzielę.
Trippi troppi, troppa trippa.
Co ty masz?
No dobra, w takim razie zagram...
No, tripi tropi.
O no! <laughs> La
O
Co to jest, kurwa?
policja!
nie!
Halo!
<laughs>
Ej! Czemu jestem skuty?
<laughs> Skuło go!
Pomocy! Halo!
Karolina Cappuccina!
La
Ty się asasina!
Pomocy!
policja!
No nie!
Dobra, zróbmy tak.
<laughs>
Surprise ballerina. Rzucam
Puśćcie mnie!
Ja też
surprise ballerina.
Ballerina cappuccina.
rzuciłam.
O nie.
Balerina cappuccina, wypuśćcie mnie!
A mogę rzucić to samo?
Jestem niewinny!
Brr brr patapim,
A, taka
Możesz.
pila pieno di slim.
sama może być, no.
No i się rozjuszyłem.
Brr, brr, patapim.
Macie kurde wredną gąskę.
No i co teraz?
Czyli to teraz.
Wredną gąskę.
Bombombini gusini.
Oho.
<laughs> Pompowini
Bombini Guzini!
O kurde.
Guzini, nie!
<laughs>
Bum!
<laughs> Co za głupota.
Liri li lari la.
Ile?
Elefante nel deserto che cammina.
<laughs>
Ile?
No dobra, no to pompka, pompka.
No to pompuj.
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 O, ja...
<laughs> No i się
<laughs>
Brainroty cię pokonały.
wypompował.
No, brainrot nie na moją głowę.
Brainrotów, zbyt dużo brainrotów.
No, no po prostu naładował się tymi brainrotami, no.
No.
Ups.
O, dobra, no to co?
Oh.
<laughs> La
O nie,
No oh no,
policja!
policja!
oh no, znowu!
<laughs>
<laughs> Tralala,
No, policja!
Trallallero trallallà.
tralala!
Ile to ma? 13?
God damn it, policja.
13, no.
Pojebało cię coś!
<laughs>
Czemu ten tralala jest taki wysoki?
A co trzeba, 13 albo coś innego?
No wtedy 13 albo większą.
No.
Jak dobrze, że jednak w pierdu siedziałem.
No dobra.
<laughs>
No, to prawda. No to Amongo, zaczynaj.
No dobra, lubicie 13, co nie?
Baloni lulilolli.
<laughs>
Capibarello cocossini.
A rzuć jeszcze raz.
Bumbarello Cocorsini.
Glorbo.
Jak to rzuć jeszcze raz?
Frutto drill.
No to to samo
No.
Truto trito.
rzucę, masz.
Baloni lulilolli.
<laughs>
Burbaloni.
Capibarello cocossini.
No dobra, jazda.
Burlo Cocosini.
Scimpanzini bananini. Wa wa wa.
Chimpanzini.
<laughs> Co za
Capu
Bła, bła,
głupota.
capu cappuccino assassino.
bła. Oho, no i się rozjuszyłem. Macie gąskę.
Bombombini gusini.
O nie, tylko nie bombombini guzyni.
O nie.
<laughs>
No dobra, w takim razie...
Liri li lari la.
Co kurwa?
<laughs>
Bombardiro Krokodilo.
Bombardiro crocodilo.
Oho.
Nie, co to jest?
No.
To jakiś ult! Wszystko wybuchło!
<laughs> Ja przykręcę. No dobra, to macie
Oczywiście Bombardiro było.
Scimpanzini bananini.
No.
Wa wa wa.
Chimpanzini bananini.
No macie ding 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 dong.
Udin din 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 dun, ma din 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 dun.
<laughs>
Din, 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 dun.
Ja nie mogę nic rzucić.
A, zwycięstwo!
<laughs> Nie miała, nie miała już.
<laughs> Dobra, Mongo, zostaliśmy sami, musimy się zbrainrotować do końca. <laughs>
<laughs> Oj, oj, oj. No i skibidi.
Dobra. <laughs> No to teraz sigmastycznie zaczniemy.
Ballerina cappuccina.
Piąteczka.
Dasz tak? No dobra, to masz brr brr.
Brr brr patapim, il mio cappello è pieno di slim.
O nie! Nie mogę nic rzucić.
Brr brr. Brr brr. <laughs> I zrobisz twój mózg brr brr. O, jednak nie zrobił.
Nie zrobię.
Zrób brr brr.
Nie zrobię.
Zrób brr brr. Zrób brr brr.
No dobra, zacznijmy po... A, dobra, ty zaczynasz.
Co to jest? O. Dobra, grzecznie rzucę, grzecznie, proszę bardzo.
No dawaj, dawaj. Grzecznie?
Brr baloni lulilolli.
No dobrze, to
Cappello cocossini.
Brr baloni.
ja też zacznę grzecznie.
Scimpanzini bananini. Wa wa wa.
<laughs> Szympanzini bananini.
Wow, wow, wow. Dobra, no to transform into...
<laughs>
Dobra, nie wiem, co to jest.
Ballerina cappuccina.
Oho, 8.
Ballerina cappuccina.
Wszystko by ci się udało, gdyby nie la policja. <laughs>
Oh no! Oh no!
Oh, la polizia no.
La policji!
I teraz rzucimy sobie tripi
<laughs> God damn it!
Trippi troppi, troppa trippa.
tropi. <laughs>
Nieładnie tak, nieładnie tak. A ja sobie rzucę
Masz coś wyżej?
La vacca Saturno Saturnita.
Co ty gadasz?
Saturnita. Saturnita!
Nic z tego! Dzwonię do ciebie!
Nie! Czemu John Pork? Nie!
<laughs>
Tylko nie John Pork! Cholipka.
Dzwonimy razem.
Znowu ten skamer.
A, wybuchłem!
Ha! Przeżyłem!
No nie, no i to ci wyszło.
<laughs> John Pork cię dojechał. <laughs>
<laughs>
<laughs> Wygrał Mongo.
Ach, ten John Pork.
Boże, to za porąbany tryb.
<laughs> Może nie grajmy na tym,
No.
<laughs>
może grajmy na klasiku, co?
Zagrajmy klasik.
<laughs> Tak,
No.
Brainrotowy jest porąbany.
zdecydowanie, zdecydowanie. Już myślę, że wszyscy wyszli z tego odcinka.
Mi mózg przegrzało te 5 tur.
<laughs>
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 Balerina cappuccino.
A mogę ty impostorem jesteś? Bo na czerwono się świeciłeś.
No właśnie, mnie też. I ty też gbn czerwony.
<laughs> Kto wie, kto wie?
O kurde, no to chyba impostorami jesteśmy.
No.
To jest sekretny tryb.
Chyba tryb się zmienił na ten zwykły.
O, zmienił się tryb na ten zwykły.
No.
No.
No, na zwykłe.
No ale to też jest git.
Dobra, zagramy.
Może być.
Co chciałeś tamtego, ale klasika?
Mhm.
69 tysięcy, kto ma?
To po tej rundzie zmienisz.
Ja mam.
<laughs> Ja mam.
O dobra. A ja rzucam, dobra, to zaczniemy skromnie. 2.
Nie.
No dobra, to 7.
Uuu.
Bardzo skromnie widzę.
Skromnie. Tam moje ulubione.
No dobra, no to jak skromnie.
Ale że tak?
No
No dobrze,
To
skromnie.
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 Skromnie,
No dobra.
No
skromnie.
No.
dobra, no to ja też sobie skromnie zarzucę.
O, no i skromnie jest.
Ale skromnie zarzuciłeś, powiem ci. To rzucę 0.
Wiem, wiem.
No nie.
O, no to super.
Nie podoba mi się to, eybi.
Wyzeruję.
To ja rzucę to.
<laughs>
Oho!
O, no dobra.
To se zrzuć.
<laughs>
No.
No dobra, <laughs> a to zarzuć.
<chuckles> No.
Popatrz mu w oczy.
Nieładnie.
<laughs>
Nieładnie.
<laughs>
Wrzucę eybi to.
O kurde.
O, no dobra, no to w takim razie nie mogę zrobić nic
O kurde.
<laughs> No
innego.
No
kurde, no nie!
<laughs>
Ty
kurde, no nie, no co on
Jak
bandyto!
zrobił?
strzelacie
Ty
No to
wszyscy do
zwyrolu!
pompka.
siebie.
Ty zwyrolu!
O nie.
Jak mogłeś?
<laughs> Trzeba było mnie nie atakować. <laughs>
Ale ci łeb się wychyla jak tak.
Bandyto!
No tak, tak, tobie też.
I, o, i, o, i, o.
No muszę przyznać, że
Robocie, nie patrz mi w karty.
No dobrze.
Pokaż, Amongo, co tam masz.
U dziewiątka to jest z grubej rudy.
Bardzo fajne karty.
A wyrzuć więcej niż 2.
Uuu.
gbn.
miałem wyrzucić więcej niż 2?
<laughs> Oho.
Tak.
No dobra,
Mocne, mocne.
W jakim sensie nowe klasy w piku?
doigrałaś się.
Jest
No!
Oho!
mod na klasy.
<laughs> No co jest?
<laughs>
Oho, wszyscy się ładujemy.
Wy bandyci!
Mhm.
O!
Oho!
Amongo nie wyrobił z inteligencją.
Boże. No.
Ale się śmieje z niego robocik. <laughs>
<chuckles> Nie no, ma smutną minkę.
No, robocik jest okrutny.
Na smutną minkę, ale się śmieje.
Robocik mi zawsze teabaguje.
No.
Dobra, 9.
U, tak grubo. To ja też polecę grubo. Dziewiątka.
No i dobra.
Dobra, kostka.
O nie, tylko nie to. Na szczęście wszystko mi przeżyje. O, zagraj
Rzuć kolejnego
No nieźle.
więcej niż 1.
super deska. <laughs>
Mhm. Ile jest? Kurde, czwórkę muszę.
Niech wszyscy eksplodują.
No dobra.
Kurde.
Dobra, no to równa się 22.
No dobrze, to w takim razie rzuć +2.
Uuu. O kurde.
Mocne.
No nic nie mogę.
Mocne. No i zginęła.
Muszę coś
No i
<laughs> Nie
napompować te.
pompka, pompka.
żyje.
No i bum!
Nie, jeszcze.
O, przeżyła.
No i nie ma boom.
Jak to jest, że tylko ja tak bucham?
Nie wiem.
Masz nie farta.
Musisz łeb wyrobić.
Powiedziałbym, że wiem, ale niestety jeszcze mam za mało IQ.
Więcej helu mi władowaliście.
A moja tura, dobra.
<chuckles>
<clears throat> O kurde, nie pojebało ci się coś?
O,
To zagraj sobie navia coś.
o kurde.
<laughs> Ale okrutne to
<laughs>
Upsi.
było.
Oj, oj.
To ty byłeś okrutny.
<laughs> Jo,
O!
Nieprawda, ja nie jestem
większa niż jeden.
O!
okrutny.
<laughs> No i to teraz obróciło się
<laughs>
Okrutni.
No gówno.
przeciwko tobie. O kurde, Bela.
O kurde.
Uuu.
Obronił się. No dobra, to się nie pierdolę w tańcu. 9. <laughs>
O.
Mocne.
<laughs>
Mocne.
A jeśli będziesz mądry?
A, teraz już wiem, dlaczego umarłeś, Amongo, bo jesteś debilem. <laughs>
<laughs> Dzięki za oświecenie.
<laughs>
Kto by się spodziewał?
Podwyższyłem swoje IQ, już wiem.
Byłeś debilem, tego się wiesz.
A w sumie nic nowego.
Dobra, rzucę mocno.
<laughs>
Dziewiątkę.
<laughs>
Ta dobra, równa się 16.
Ej, no to głupi powinien mieć
Uuu.
O,
szczęście, a nie.
To zagraj sobie +1.
Coś tu się nie zgadza.
o kur...
<laughs>
W sensie, że więcej niż jeden.
No i dupie jestem. A nie, wyrównam to do 16.
Aha.
A, no dobra, no to 0.
Niemiło. No dobra, no to w takim razie 0.
Mniej niż zero rzućcie.
Oj, dupie jestem. Pa, pa.
<laughs>
No to rolujemy, pompa, pompa.
A i znowu we mnie wszedł!
O!
Ej, ten komputer ci
Ała, ała!
Ej, nic nie
wszedł.
Dobrze, bandyta!
widzę!
No ona, patrz jak
Komputer, wychodź ze mnie!
Głowę.
ona napompowana siedzi.
<laughs> O, i dalej
Ona ma dwa razy większy łeb od
No.
żyje!
ciebie. <laughs>
No nieźle. Ile teraz?
Ja mam farta, panowie.
13.
Mózg SSD tak zwany.
A, moje. No dobra, no to 1.
No ho.
Dawaj,
Jeden.
Co tak słabo?
droidku.
9. <laughs>
O kurde.
Aha, no dobra, no mogę się ostrzegać, że będziemy grać.
Dobra, to 3.
A, no dobra, no to...
<laughs>
No to random.
Oho, no to przypał.
Oj, oj.
Ale z ciebie random?
No cóż, o! Obrona!
<laughs> No co, ale nie, no to jest
No.
Mam wrażenie, że ten
niemożliwe jakiś.
A
random zawsze, kurde, rzuca
Tak.
dam ci drugą szansę, Eybiu.
lepsze karty.
No dobra, w takim razie 13.
No dobra, no to plus 2.
Oho.
O cholerka.
No i co teraz?
No, wybucham, panowie.
W końcu!
Nie, no jak ona nie wybuchnie teraz, to będzie posrane, nie?
<laughs> Nie no musi, no przecież to już jest...
To już jest ostatnia szansa.
Tak.
No patrz jaki to jest... O, no dobra.
O!
O, ale się rozprysło.
Ale to był wielki mózg. I znowu brudzi stół!
Bojk. Proszę nie leżeć na stole.
<laughs> Nieładnie. <laughs> No dobra,
Od tego jest
No
zacznij gbn.
krzesełka.
dobra, no to co?
O, niemiło mi zrobiłeś. To też tak masz.
<laughs>
<laughs>
A, no dobra, no to wiesz co zrobię?
No, co zrobisz?
To zrobię tak.
Do zera.
O, do zera. No dobra.
<laughs>
Niech będzie. W takim razie 9.
Aha.
<laughs> Co teraz?
No dobra, no to... No to zrobimy plus 2.
Plus 2 powiadasz. No dobrze, w takim razie niech będzie 3.
No dobra, no to równa się 14.
O kurwa. <laughs>
Ile on ma tych 14?
No nieźle. To dziwne, że masz tyle czternastek w talii. <laughs> Rzuca 8.
Nie gustuję w czternastkach akurat. O dobra, lecisz.
Cheatuje, on cheatuje.
Cheatuję, no. Bo jest impostorem.
No cóż. Ładujemy!
Pompa, pompa.
O, przeżyłem.
Dobra, lecimy na senatora.
O.
Nie za ciężko ci tam eybi na głowie?
Nie no, tam same powietrze jest.
Nie, nie, nie.
Do tego helu.
A, same powietrze, okej, dobra, czyli on mózgu tam
No.
Nie, tam jest inteligencja, cicho tam!
nie posiada. <laughs>
Dobra, 8.
Nie, Helton.
8? No to 8.
Jest pustka.
Mhm. No to... No to 2.
Chyba jak rzucasz ten randomizer, to chyba zawsze mimo wszystko, jak masz tarczę, to daje się tarcza.
A może?
No, mogło tak być.
Randomizer to ogólnie lepsze karty daje niż gorsze.
No dobra, to zrandomizuj sobie.
Mi też, no.
A, no dobra, no to zobaczymy, co się stanie.
Coś fajnego.
Kurwa!
<laughs>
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 Oj, oj, oj.
No i łeb.
Ojej, wygrał.
Zrandomizowałeś mu łeb.
No.
No.
Łatwo. To się nazywa zwycięstwo! <laughs> Popatrzcie, jak wygrałem.
Zaraz Eybi odleci z tą głową. <laughs>
<laughs> Nigdy już nie wyjdę z tego pomieszczenia, bo mam za dużą głowę.
<laughs> Pęknie ci mózg, jak będziesz chciał przez drzwi przejść.
<laughs> No dokładnie. Dobra, no to co, zmienię tryb na ten drugi.
Dobra.
I tylko klasik zagramy. Dobra. Zinki Zogle.
Dawaj ready, Amongo.
<laughs> Ready.
Balerina cappuccina nie chcesz? <laughs>
Nie, nie, już wystarczy tych balerin kapucin.
Ale wąsiaska mamy.
Balerina cappuccina.
Zinki Zogle. Dobrze, niech tak będzie w takim razie. Zinki Zogle. <laughs> Dobra. A nie!
Kurde, Zinki Zogla jest, kurde,
Ale i
O
no.
tak!
O ja.
Boże.
A, w sensie, że chyba...
Dobra, to wyrzucam na rurę 13.
Trallallero trallallà.
Dlaczego tak jest?
W takim razie
Czemu tak jest?
W sensie to była klasik.
Brainrot.
Dlaczego znowu jest Brainrot?
Ballerina cappuccina.
Brainrot wypowiedział nam wojnę.
Oho, niemiło.
Musimy z nim walczyć.
No.
No dobra, to zakręcę.
W takim razie
Glorbo. Frutto dritto.
A, no dobra, no to 4.
Krokodilo Corolilo.
Oi oi oi. Bobrito Bondito?
Dobra, to jeszcze
<laughs>
Boborito
4.
Oi oi oi.
Bandito. Oj ty GBN-ie.
Bobrito Bondito?
Burrito Bandito.
No nieźle. Burrito bandito.
Amongo.
Ja? Mi? O kurde.
No.
Garam mararam raraman mararaman dan madu dung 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 tak
Dobra, wiecie co?
<laughs>
tung tung.
Koniec tego dobrego.
Gararara maramarara?
Trallallero trallallà.
Aha.
<laughs>
O
Uuu.
No dobra, no to pompka, pompka.
cholera.
Pompuj, pompuj!
Ale tralalala zrobił nam.
Pompuj.
No, wytrollowałem was.
Jak mogłeś, tralala?
<laughs>
<laughs> O, GBN ma misiaczka, o.
No.
<laughs> Dobra, moja tura. O, już nie ma.
O, nie ma misieczka.
No już nie mam.
Oh.
La policja!
Ej,
Ja.
Nie, no, policja.
dlaczego? La policji znowu.
<laughs>
Garam mararam raraman
Katem.
O kurde, tak
mararaman
Dobra, jestem zmuszony rzucić dla
szybko?
No.
dung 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 tak tung
policji, dla policji.
Nie mam mniejszej.
tung
Dobrze mu
To nawet dobrze.
No.
tak, no. Za niewinność, za kurde wkopywanie mnie cały czas do policji.
Ale to dobrze, bo akurat nie miałem co rzucić. <laughs>
No, la policji.
Co to jest? Co to jest za karta? Bo nie widzę.
La policja.
La policja.
La policja? O kurwa, dobra. To rzuć teraz coś fajnego.
Glorbo.
O.
Frutto drillo.
No teraz mogę rzucić, nie ma problemu. A nie, nie mogę rzucić, czemu nie mogę rzucić?
<laughs>
No to rzuciłeś.
<laughs> No to rzuciłeś.
Aha, niemiło.
La policja, kurde, no, la policja.
Niedobrze.
Dobrze, dobrze tak. Za niewinność.
<laughs> Za niewinność.
No są takie
Dobra.
Co my tu mamy?
wysokie liczby.
No dobra, ja tak jestem grzeczniutki, niewinny. Proszę bardzo.
Baloni lulilolli.
No dobra.
Tak.
Capibarello cocossini. Trallallero trallallà.
Capibarello.
O kurde, tak od razu?
Dobra, no
No halo!
<chuckles> No nie mam
<laughs>
to rzucamy
mniejszej.
Co to? Jak ty nie masz mniejszej,
Surprise Ballerina.
No nie mam.
kurde?
Ballerina cappuccina.
No nieźle.
Co to ma być?
No wiecie co?
Jakie tralalelo?
Tyle mogę wam powiedzieć.
Bombardiro crocodilo.
Uuu.
Uuu, dobrze, zniukuj ich.
No i Bombardiro te wszystkie wasze karty.
O.
<laughs>
No i klasa, no i ja jestem happy.
Trippi troppi, troppa trippa.
Tripi tropi. <laughs> Tripi tropi.
<chuckles>
Garam mararam raraman mararaman.
No czemu to masz takie wysokie?
Dobra, tung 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 sahur.
Przestań tak rzucać.
Wysokie cały czas, no.
Tung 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 sahur.
Jak to Sahur?
No.
Nie, tylko nie tung tung Sahur.
Ballerina cappuccina.
No. Koniec tego dobrego.
La vacca Saturno Saturnita.
<laughs>
<laughs> Co to jest zaklęcie jakieś?
No.
Awaka Saturnu?
Pierwszy raz widzę tego Brainrota.
Awaka Saturnum.
Glorbo. Frutto drillo.
Oj, oj, oj.
Jak to Frutodrillo?
Rzucę jeszcze raz.
Fruto Drillo cię dojedzie.
Nie, nie, Frutodrillo, nie, nie, nie.
<laughs>
Bombombini gusini.
O nie.
Bombini Guzini.
No nie.
To niedobrze.
Fruta truta.
Bo nie mam czego rzucić. Bo
<laughs>
No to pompa, pompa.
miałem 1, 1 i 0. No przecież to jest niemożliwe.
<laughs> Jaki ładny piesio.
<laughs>
Piesio.
Czesio.
Gdzie Czesio to jest piesio, kurde. Jak ty?
Piesio.
Za dużo już
Masz przejebane, piesio.
Czesio sobie chilluje w grobie.
brainrota, widzisz.
Dobra, tak chcecie grać, kurde, wysokimi, to będziemy grać.
Baloni lulilolli.
Będziemy grać.
Capibarello cocossini. Oi oi oi.
Czy ty mówisz, że jakąś wysoką rzucisz, tak?
Burrito bollito?
Tak.
Nie, nie.
No to nie, nie ma w ogóle takiej mowy.
Oh.
<laughs>
O nie!
O.
Oh no!
La policja mnie dojechała.
La policja!
<chuckles>
<laughs> Nice.
<laughs>
No, co my tu mamy? Co my tu mamy? La policji.
Trippi troppi, troppa trippa.
Tripi tropi.
Trippi troppi.
Tripy tropy.
Uuu.
Lirili larilà.
No to ja robię
Elefante nel deserto che cammina qua e là.
Co to jest?
liri, pompuję.
<chuckles>
Li, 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 la, la, la.
Już pompujesz? Szybko poszło.
No.
No, li, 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 li. <laughs>
Oj. Papa.
Proszę nie gnębić.
Dobra.
<chuckles>
No to lecimy tak, z random.
Ballerina cappuccina.
O
Uuu, jaka wysoka.
No jaki?
kurde!
No.
O nie, Batman.
Tung, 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 zakurcie dojedzie. <laughs> A i za tobą przyjechał robocik GG.
Trallallero trallallà.
<laughs> O nie!
Tralalero ci powiem.
Uuu.
<laughs>
A ja to wybucham!
Bombardiro crocodilo.
No nie!
Oho.
<chuckles>
No jebnęła.
Dobra, tralalero, tralala.
No właśnie nie ma tralalala.
O tak od razu?
Trallallero
No
A
trallallà.
kurwa!
Oho.
wiesz co, GBN, masz przepierdolony!
Glorbo. Frutto drillo.
Aha. No dobra, to wiesz
<laughs>
<laughs>
co, to wszyscy mamy przepierdolone.
O nie!
Nie, tylko nie John Pork! Nie, blokuję, kurde, ten zaznaczam
Nie no.
Ale ja najbardziej.
spam.
Znaczy nie, my mamy najbardziej.
Nie no, ja też mam przejebane najbardziej.
Mam wrażenie, że wybuchamy oboje.
Zaznaczam spam.
No cóż. A, ty umarłeś, ja nie.
No.
Oj.
Aaaa!
A, beka.
Też.
No nie, mój pierwszy, kurde, balonik!
To za gierka, takie uno w kosmosie.
<laughs> Balonik.
Tylko że zależy od talii, bo teraz gramy na jakiś kurde
GBN, jak mogłeś mnie zabrać ze sobą.
Co rzucasz?
Avanti Saturno
Przepraszam.
O
Saturno.
brainrotach.
kurde. A już jeszcze raz.
Zapamiętajcie, nie blokujcie nigdy Johna Porka.
Frutto drillo.
No dobra. W takim razie zagram.
Tung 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 tung
O cholera.
No i co teraz?
tung sahur.
<laughs>
No to idę buchać.
No dobra.
Tum, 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 sahur!
<laughs> Co Natalia?
O, przeżył?
<laughs> No, beka trochę.
To jest taka brainrotowa.
Ale w ogóle inni goście w tej restauracji też mają taki nabuzowany łeb.
Dorośli ludzie grają takie karty.
No.
No bo inteligentni.
Ta, dorośli ludzie.
Navia, zobacz, tam ziomek po twojej lewej ma nabuzowany łeb jak ty.
No bez kitu.
Capu capu cappuccino assassino.
No bo on jak je zupę, no to mu w głowę idzie.
Mhm.
Trippi troppi, troppa trippa.
Trippi troppi, troppa trippa.
Niemiło. Wybucham tę twoją tropatripę.
Bombini gusini.
Aha.
<laughs> No.
No. Dobra, może tego nie wybuchniesz.
Garam mararam baraman mararaman dan madu dung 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 tak
Kto takie, kurde, nie wiem, zaklęcia, nie wiem, tworzy.
La policja!
tuntung perkuto.
O nie!
No i tak nic nie zrobię.
Oh, oh no.
No i nic mi to nie da, bo nie... A nie, dostałem nową talię.
La policja.
A nie, a i tak nic mi to nie da. No cóż.
<laughs> Za karę!
Żegnam.
Oh no, baby.
Karma!
La
No cóż.
No i
La
policja.
wygrałam!
policja na mnie, o no! <laughs>
Oh no.
Oh no.
Wygrała niewinność!
Oh no.
O, niestety.
Yeah!
Nie no, pośmiać się można.
No, ale nie no, ale tak żeby grać cały czas tę talię, to mnie pojebie zaraz, no.
No.
<laughs>
Mnie też, mnie też.
<laughs>
Oh no, la policja.
Pięć ten tryb.
No w sensie, czemu nie ma klasik?
Dawaj ten oryginalny, on git.
Nie no, dawaj jeszcze, na zmianę zagrajmy.
No, oryginalny.
No możemy zagrać ten pierwszy tryb jeszcze, bo potem jest jeszcze jeden tryb. Ale to później zagramy.
Jeszcze?
No, są dwa tryby ogólnie jeszcze. Ta gra jest rozbudowana.
Kurde, nie porwało cię. Nie stać nas czasowo na tyle trybów. <laughs>
To prawda, to też prawda. <clears throat> Witaj,
Zoglo.
Wina tego Robloxa.
Slashy.
No. Chodź ten Roblox. Chodź.
To gwiazdka jest, no.
Co knujecie?
No, bo mi prycz wyskoczył.
Co za karty macie?
Knuję rozjebać ci łeb.
O nie. No i mnie rozjuszyłeś.
Ja chcę zacząć.
Przepraszam, to był żart.
No nie.
O, ale ja zaczynam.
9.
9. No dobra, no to skromne 7.
No i...
Uuu, jakie skromne.
O!
No i...
No to w takim razie skromne 2. <laughs>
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 Dobrze, Eybi. Skromne rewers.
No, ja ci powiem, że Aha, nie mogę, ale nie miło.
<laughs>
Chciałem
<laughs>
No,
skromnie cię zablokować, ale nie mogę.
skromny
Pompuj!
No czemu nie mogę użyć blokady, kurde, żeby usunąć jakby twoją kartę specjalną?
rewers, AB.
Przecież to jest karta specjalna.
No bo to nie jest karta specjalna, no bo to nie jest
To jest po
No to jest w sumie
efekt, tylko to jest
prostu...
specjalna karta.
zmiana gry.
To jest karta miłości, no, że tutaj grzeczny jestem.
No i pierdolcie się. No rzucę pięcią.
<laughs>
<laughs>
Mówię, pompuj się.
No i pompa, pompa.
Chciałem, AB, żebyś sobie więcej pograł, no.
No i będę pompował, o. No to sobie pogram, o.
<laughs> No i klasa.
<laughs> To jest naklejka.
Na ciebie poluję GC.
No co ty mówisz w ogóle, dobra.
20.
20.
No dobrze, dobrze, dobrze. W takim razie ósemeczkę.
No kurde, tak grubo. To ja też polecę grubo.
Nie myślałem, że wy
A to ja więcej niż 2.
Nie.
ogarniacie, co to jest, jakby, od czego są te gwiazdki.
O cholera.
Więcej niż 2.
Ojoj.
No dobra, no to w takim razie 4.
No i świetnie.
<laughs>
Co teraz, Amongo, zrobisz?
Oh no. Oh no.
O no!
<laughs>
Oh
Oh
<laughs>
no.
no, oh no.
<laughs> La policji.
O kurde.
<laughs>
Ajajaj.
To sobie rzucaj to.
Równa się 20.
<laughs> O no!
Oh no!
No, no.
Oh no! Oh no!
<laughs>
La policji!
No to co, pompa jakaś?
La śmierć! <laughs>
No, pompa. Oh no!
<laughs>
Nie wybuchnij, co?
To dobrze, że pompa, bo moje karty nie były zbyt świetne.
No moje też.
Moje też nie.
No, tak mnie załatwiliście mnie.
Słabe rozdanie było Amongo, no.
Załatwili.
Tak rozdaję Amongo.
To nie ja rozdaję.
11, o kurde, ale się zaczyna.
O, ja. No, czwóreczka.
A ty rzuciłaś, zanim mi monitor jeszcze zszedł w ogóle.
O.
To teraz?
Proszę mnie nie rozjuszać.
A teraz ja. No dobra, no to...
Ona jest szybka.
No to skromnie szósteczka.
No.
Proszę mnie nie rozjuszać, powiedziałem.
To skromnie jedyneczka.
To skromnie randomizer.
O
<laughs>
O kurde, <laughs> to
kurde.
Ojejaj.
faktycznie skromnie.
Skromna śmierć Navi. O, jednak
No i
Tarcze!
A,
blokada.
rzecz, kurde
nieważne.
Nie, no to chyba zawsze rzucę
blaszka.
No dobra, no to jeszcze
tarczę, kiedy masz.
No.
raz.
O!
No, jeszcze raz.
Jeszcze raz.
<laughs> O no!
Jeszcze raz.
<laughs>
O no!
To plus 2.
A, no dobra, no to...
O kurde, belka.
A, Amongo teraz turę ma,
Tak, Amongo.
No.
no myślałem, że ja.
Chciałaś Nawia mnie tak ubić.
<laughs> O no!
Oh no!
<laughs> O nie!
Oh no! O!
Oh
Jak
<laughs>
no!
mogłeś?
La policji!
No to pompa.
<laughs> Jak mogłeś, Amongo?
No, no.
A, nawdychajcie się razem. Będzie fajnie.
No kurde, ale napompowani.
No, ale żyjemy.
Tak można.
Dobra, 2 na 5.
W gołąbku ugryź ją.
Czemu mnie?
O,
23, o kurde, ale mocna
No co to kurwa są
bijesz mnie,
liczba.
za karty w ogóle?
znęcasz się nade mną. Ja cię kręcę.
No, bo się za kartę mam.
Ciężko to będzie przegrać, mam wrażenie.
Dziewiątka.
No jak to takie karty? Niemiło.
Nie mam innych.
No niemiło!
Co jest? Od razu tak?
<laughs> No a
Niemiło.
A to nie ja rzuciłam.
co miałem zrobić?
Oh no.
O
Oh no!
Więcej niż jeden.
Oh no!
Oj, oj, oj.
No i pompa.
Ojejoj.
No.
No, za karę Nawia.
La bombilla! <laughs>
Ojoj.
Mhm.
No cóż. Ale fajna gierka.
No, taka śmieszna.
No.
Zgadza się, zgadza
O
I tak ją potem.
się.
kurde, ale talia, co jest?
Ojoj.
Ja pierdolę, co to jest?
O kurde, bela.
Co to jest?
Dobra, no to zaczniemy skromnie.
O kurwa, skromno.
<laughs> O no!
Oh no!
<laughs> Więcej niż dwa!
<laughs> O no.
Ojoj. Ojoj.
Baby.
<laughs> Co tam?
Czemu nie mogę więcej niż 3, kurde, skoro ty więcej niż 2 wyrzuciłeś?
Masz przejebane.
Ja pierdzielę.
<laughs>
La policji.
No cóż.
No to pompa, pompa.
Okej.
La
Pompuj!
Pompa, dawaj.
policji. Oh no.
Pompuj. Okej, ci daję.
Czy jeszcze przeżył?
Oh no.
No Boże.
Jeszcze.
Co za pojeb.
No, zostawcie mnie. Głowa mnie już boli od liczenia.
Uuu, dobra.
16.
Plum, plum, plum.
Zacznijmy od
16.
Coś ty tam zarzuciła?
dziewiątki.
Przestańcie dziewiątki, bo ja najbardziej cierpię.
9. No dobra, no to 6.
<laughs> O kurde, tak dużo? To niedobrze, bo nie mam. <laughs>
<chuckles>
No cóż, o no, 6.
Aha, no to problem lekki chyba. No to pompa,
Oj, oj, oj.
O, no, dobrze, Gaby.
no.
Pompa.
<laughs> Pompuję.
O tak o.
Ja też przeżyłem.
No nie, no nie, no, no.
<laughs> XD robot.
Nie.
<laughs>
<laughs> XD.
No samochodziku.
<chuckles>
Jak on to przeżył?
20. Kto zaczyna?
20.
No nie, no nigdy nie zacznie się ode mnie.
Amongo.
Amongo.
No, ode mnie też nie.
Dobrze, dobrze.
Dobrze.
Piękna karta.
No dobrze.
Oho.
13. No dobra, no to tak
Para, para, para.
13 już od razu.
skromnie.
Skromnie, tak.
Aha. No nieźle.
Ale żeś skromnie rzucił.
No to
Oj, oj.
A nie?
skromnie, a Amongo sobie wylosuje.
O no.
<laughs>
O no.
<laughs> O no.
<laughs>
<laughs>
Oho!
O!
<laughs>
Ajajaj, o no, tarcza.
A puść więcej niż 3 gbn.
Tak.
No kurwa, mam tylko jedną kartę o takiej wartości. No dobra.
O, za dużo.
Good.
Pompa.
Za dużo.
Good.
No halo, pompuj.
<laughs> Żegnaj.
Robocik uśmiechnięty.
No i wybuch.
No i eksplozja.
O!
Chyba wiedział dlaczego. <laughs> Jaki dziwienie.
O kurde, ale mózg.
<laughs> Robot się zdziwił, że mu eksplodować przed twarzą.
No.
<laughs> Jak do tego doszło? No way, GBN eksplodował.
15, no dobra. 8.
O kurde.
Co tam masz, Amongo, w zanadrzu? Dawaj te cyferki.
Pokaż mało karty.
Piękne karty.
Mhm. To wrzuć większą niż jeden.
Większa niż 1.
Oh no.
Tak.
Mogę ci powiedzieć, że to ty rzucisz większą niż 1.
Oh no.
Ja?
No.
Nie, a nie, a ty może.
Oh no.
O no, dobra, 2. <laughs>
Oh no!
<laughs>
Rzuć nawet jednak jeszcze większą.
O kurde. Nie, ja tobie zeruję, znaczy wyrównam.
<laughs>
No dobra.
No, no!
Dobra, to 0.
<chuckles>
Oh no!
<laughs>
<laughs> Aha, to randomizer!
To 0.
O nie!
<laughs>
50 na 50!
<laughs>
O nie! Przegrałem! <laughs> No, ja to jeszcze przeżyję, patrzcie teraz!
Dobrze.
O, jeszcze z wami wygram! O, jednak nie. <laughs>
O. I zostaliśmy razem, Amongo. Przegrasz to.
Nie, nie, nie.
Zostało mi jeszcze plus 2.
Tak, tak.
O, no, no, no.
Jakby dał jeszcze plus 2 Mongowi.
Oho, ho.
Bot mi po plecach jeździ.
No. <chuckles> Aha.
Dobra, zacznijmy standardowo.
Dobra, ja mam same szóstki.
Mówisz same szóstki?
No.
Coś więcej wtedy.
Kurde.
<laughs> Coś wtedy więcej.
A kurde.
Wyrównam.
O, mądre.
Skoro masz same szóstki, no to zobaczmy, jaka randomowa szósteczka tu wleci.
O kurde. O, plus 2 wyleciało.
Którą szóstkę wyrzucasz? No kurwa, no...
<laughs>
Nie, jaja.
<laughs>
Ma być szóstka. Szóstkę, proszę rzucić szóstkę.
Może szóstkę.
No to szóstka.
No i perfekto.
Ja czekam się na tą szóstkę.
A, Amongo zwyciężył.
No i pół.
Może i wielka głowa, ale przynajmniej wygrana. <laughs> Dobra, i tym akcentem kończymy odcinek.
Wielka głowa.
Elo.